Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Zmian na Ziemi. Dzisiaj usłyszycie między innymi o tym, jak D N A neandertalczyków wpływa na ludzkie D N A, poznacie nowy i w dużej mierze przełomowy wynalazek polskich badaczy, zapoznacie się z nowymi teoriami naukowców dotyczącymi odległego Układu Słonecznego, który bombarduje nas promieniami kosmicznymi, oraz na zakończenie zapoznacie się ze szczegółowymi planami poszukiwania życia w atmosferze Wenus. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu. A zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. Naukowcy uważają, że domieszki genów neandertalczyków u ludzi wywołały negatywny wpływ na tych drugich. Jak się okazuje, nasze geny zostały w ten sposób zanieczyszczone, przez co jesteśmy bardziej narażeni na choroby takie jak rak, depresja czy też cukrzyca. Zdaniem naukowców z Harvard Medical School w Bostonie, gdyby osiemdziesiąt tysięcy lat temu starożytni przodkowie ludzi nie skrzyżowali się z neandertalczykami, to ludzie współcześni nie musieliby zmagać się z wieloma niebezpiecznymi chorobami, wśród których jest między innymi rak. Wniosek ten pojawił się po tym, gdy naukowcy przeanalizowali rozkład genów neandertalczyków w ludzkim D N A. Wykazano, że geny neandertalczyków są głównie w tych częściach D N A, które wpływają na pracę układu rozrodczego samców, produkcję kreatyny i predyspozycję do niektórych chorób. Produkcja kreatyny była czymś korzystnym dla wczesnego człowieka i to dzięki niej skóra, włosy i paznokcie stają się mocniejsze. A tym samym przetrwanie w zimnym klimacie jest o wiele łatwiejsze. Jednakże część genów neandertalczyków w ludzkim genomie miała tylko negatywny wpływ. Z powodu tych genów rozwijają się tak zwane tocznie, powstaje choroba Leśniowskiego Crohna, czyli przewlekłe stany zapalne przewodu pokarmowego, marskość wątroby, czy też w końcu cukrzyca. Ponadto mają one wpływ na poziom przeciwzapalnego białka interleukininy osiemnaście, który utrudnia rozwój wielu chorób zakaźnych. W tym samym czasie naukowcy z Narodowego Muzeum Historii w Londynie wierzą, że określone geny neandertalczyków powodują nawet predyspozycję do raka. Teorie, zgodnie z którymi starożytni ludzie cierpieli na raka, potwierdzają niedawne odkrycia amerykańskich archeologów dokonane podczas wykopalisk w Chorwacji. To właśnie tam znaleziono szczątki człowieka neandertalskiego, który zmarł z powodu raka kości. Ponadto wykazano, że próbka liczy około sto dwadzieścia tysięcy lat, co oznacza, że predyspozycje do choroby mają podłoże genetyczne i nie zależą tak bardzo od czynników rakotwórczych, czy też zanieczyszczenia środowiska, które w czasach neandertalczyków nie było jeszcze tak wielkie. Zdaniem naukowców, to nowe odkrycie może mieć istotny wpływ na badania nad przyczynami raka, a nawet może się ono przyczynić do jego zapobiegania.
Polski zespół badawczy z Fundacji Badań i Rozwoju Nauki jako pierwszy na świecie opracował bioniczną trzustkę z naczyniami krwionośnymi. Naukowcy stworzyli organ, korzystając z techniki drukowania przestrzennego, a w kolejnych miesiącach przeprowadzone zostaną odpowiednie eksperymenty. Ta niezwykła bioniczna trzustka powstała dzięki zwierzęcym komórkom wysp trzustkowych, które następnie zostały zmieszane ze specjalnym biotuszem. Tak przygotowany materiał został wykorzystany w drukarce trzy D, która zaczęła tworzyć poszczególne warstwy organu, a z pomocą drugiej strzykawki dodawała jednocześnie naczynia krwionośne. Ten przełomowy bioniczny organ został wykonany przez polskich naukowców pod kierunkiem doktora habilitowanego Michała Wszoły i zawiera wyłącznie wyspy trzustkowe, które produkują insulinę i glukagon. Badacze mają nadzieję, że w przyszłości wydrukowany w ten sposób organ będzie można wszczepić pacjentom chorym na cukrzycę, aby przywrócić wytwarzanie insuliny oraz unormalizować ich życie. Płatki trzustkowe z wyspami zostaną wszczepione myszom w ramach pierwszego eksperymentu, który odbędzie się już w kwietniu. Z kolei w październiku fragment biotrzustki o wielkości kilku centymetrów zostanie wszczepiony do organizmów świń. Będzie to doskonała okazja, aby przetestować działanie tego nowego organu. Projekt zakłada między innymi drukowanie trzustek z komórek macierzystych pacjentów. A dzięki drukarce trzy D będzie można wytwarzać organy o dowolnych rozmiarach. Niewykluczone, że wynalazek polskich naukowców będzie mógł w przyszłości leczyć pacjentów cierpiących na cukrzycę oraz inne niebezpieczne schorzenia. Dzięki misji kosmicznej NuSTAR naukowcy potwierdzili, że Eta Carinae, czyli najjaśniejszy i najmasywniejszy układ gwiezdny w zasięgu dziesięciu tysięcy lat świetlnych od Ziemi, przyspiesza cząstki do bardzo wysokich energii. Ta informacja jest o tyle istotna dla nas, że niektóre z nich mogą docierać do Ziemi w postaci promieni kosmicznych. Naukowcy wiedzą już od pewnego czasu, że do Układu Słonecznego docierają promienie kosmiczne o energii większej niż jeden miliard elektronowoltów. Cząstki te niosą ze sobą ładunek elektryczny, dlatego gdy natrafiają na pole magnetyczne, zmieniają tor swojego lotu. I wówczas następuje mieszanie się trajektorii, a ustalenie pochodzenia tych cząstek jest niemożliwe. Wspomniany układ podwójny Eta Carinae znajduje się około siedem i pół tysiąca lat świetlnych od Ziemi w gwiazdozbiorze Kila.
Składa się on z dwóch gwiazd o masach od dziewięćdziesięciu do trzydziestu mas Słońca. Jeszcze w dziewiętnastym wieku w układzie zarejestrowano tajemniczy wybuch, przez co Eta Carinae przez pewien czas była drugim najjaśniejszym obiektem na niebie. Gwiazda wyrzuciła wtedy z siebie masywną mgławicę w kształcie klepsydry, lecz dotychczas nie ustalono jeszcze, co mogło być przyczyną tego wybuchu. Gwiazdy wchodzące w skład Eta Carinae w momencie największego zbliżenia dzieli dwieście dwadzieścia pięć milionów kilometrów. Dla porównania jest to średnia odległość pomiędzy Marsem a Słońcem. Obie te gwiazdy generują również potężne wiatry gwiazdowe, a miejsce, w którym dochodzi do zderzenia tych wiatrów, zmienia się podczas cyklu orbitalnego, co powoduje powstawanie okresowego sygnału promieni X o niskiej energii. I to właśnie ten sygnał był śledzony przez astronomów od ponad dwudziestu lat. Kosmiczny teleskop promieniowania gamma Fermi G S T obserwuje zmiany zachodzące w tych promieniach pochodzących ze źródła, które znajduje się w kierunku Eta Carinae. Lecz ostrość tego instrumentu badawczego nie była wystarczająca, aby można było potwierdzić związek pomiędzy promieniowaniem a wspomnianym układem gwiezdnym. Jak się okazało, dopiero Kenji Hamaguchi, astrofizyk z Centrum Lotów Kosmicznych imienia Roberta Goddarda w Greenbelt w stanie Maryland, wraz ze swoim zespołem postanowili skorzystać z danych pozyskanych dzięki misji NuSTAR. Jest to satelita astronomiczny należący do agencji NASA, który zawiera teleskop kosmiczny przeznaczony do obserwacji wysokoenergetycznego promieniowania rentgenowskiego, a w szczególności do spektrometrii promieniowania gamma. Następnie naukowcy dokonali analizy danych z NuSTAR z okresu od marca dwa tysiące czternastego do czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Wzięto również pod uwagę obserwacje rentgenowskie o niższych energiach, których w tym samym czasie dokonał satelita X M M Newton. Analizy przeprowadzone przez astronomów wskazują na to, że promienie X zmieniają się wraz z okresem orbitalnym Eta Carinae i pokazują podobny wzór uwalniania energii do promieni gamma obserwowanych przez kosmiczny teleskop Fermi G S T. Zdaniem naukowców są to elektrony przyspieszane podczas gwałtownych fal uderzeniowych wzdłuż granicy zderzających się wiatrów gwiazdowych. W dużym skrócie promieniowanie rentgenowskie wykryte przez NuSTAR oraz promieniowanie gamma namierzone przez Fermi G S T pochodzą z promieniowania gwiazd, które otrzymało dodatkową ogromną energię dzięki interakcjom z tymi elektronami. Już od pewnego czasu przypuszczano, że region wokół układu Eta Carinae może być źródłem emisji wysokoenergetycznych promieni X oraz promieni gamma, lecz dopiero dzięki danym z misji NuSTAR udało się to wreszcie potwierdzić. W razie czego wyniki tych badań zostały opublikowane w czasopiśmie Nature Astronomy.
Zdecydowana większość światowych agencji kosmicznych zwykle skupia się w swoich badaniach na Marsie oraz księżycach Jowisza i Saturna. Przynajmniej jeśli chodzi o poszukiwania życia pozaziemskiego. Jak się jednak okazało, pewien rosyjski projekt zamierza poszukiwać bakterii znacznie bliżej Ziemi, a konkretnie w atmosferze Wenus. Nie ma co ukrywać, druga planeta od Słońca to istne piekło, a na powierzchni Wenus panują temperatury rzędu czterystu sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Jest to bardzo trudna do pokonania przeszkoda, która poważnie utrudnia misje eksploracyjne tej planety. Nic w tym więc dziwnego, że ostatnia próba wylądowania na powierzchni Wenus miała miejsce ponad trzydzieści lat temu. Należy jednak w tym miejscu zaznaczyć, że podczas gdy Rosja jest zainteresowana przeprowadzeniem badań na planecie Wenus, to na jej celowniku znalazła się raczej jej atmosfera, gdzie warunki są o wiele bardziej przyjazne niż na powierzchni. I dlatego też trwają prace nad projektem Venera D, który zamierza poszukiwać śladów życia bakteryjnego w atmosferze tej planety. Naukowcy zakładają, że proste formy życia mogły przetrwać wysoko nad powierzchnią Wenus, gdzie temperatury i ciśnienie jest zbliżone do tych, jakie panują u nas na Ziemi. Wenusjańskie chmury znajdują się na wysokości pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów i składają się głównie z kwasu siarkowego, ale od piętnastu do dwudziestu procent tej atmosfery stanowi woda. Rosyjski projekt Venera D, do którego przyłączyła się amerykańska agencja NASA, zakłada wysłanie lądownika, orbitera i balonów wyposażonych w specjalne mikroskopy, które pozwolą przeszukać tamtejszą atmosferę w poszukiwaniu śladów życia bakteryjnego. Naukowcy zaangażowani w ten projekt są na etapie ustalania kwestii technicznych. Misja może rozpocząć się najwcześniej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Na zakończenie warto byłoby jednak dodać, że sam projekt jest przygotowywany od niemal dwudziestu lat i pierwotnie miał się rozpocząć jeszcze w dwa tysiące trzynastym roku. Na przestrzeni lat był on stale przekładany z różnych powodów, dlatego też rok dwa tysiące dwudziesty szósty to wciąż optymistyczna prognoza.